Siema, tutaj mister Domox, raz, dwa, cztery i w dzisiejszym odcinku, pierwszym mojej nowej serii Domoxowe budowle, pokażę wam mojego slime'a, tak jak już zapowiadałem. Ten slime ma tak, je, ma dziesięć na dwanaście, znaczy jedenaście, szeroko, jedenaście szerokości, a wysokości dwanaście. Do niego potrzeba sześćset sześćdziesiąt z- jasnozielonej wełny, dwadzieścia zielo- ciemnozielonej i dwa czarnej. I to tyle, jest on tak banalnie prosty. O właśnie, jeszcze tutaj była taka klatka i w niej siedział slime. Się wzorowałem na nim. Jest on bardzo prosty, potrzeba jeszcze kilka glowstone'u. O, tutaj wam zaraz pokażę, o, żeby tutaj się zombiaki na przykład nie spełniły, albo endermany, które nam podwalą trochę wełny. Odcinki będą się pojawiać w sobotę, niedzielę i w piątki, może nawet w tygodniu. Czemu teraz się pojawiają tak często? Bo jestem chory i mam więcej czasu na nagrywanie tych filmów. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!